Czy istnieje terapeutyczna dawka alkoholu? Istnieją niezaprzeczalne dowody na to, że alkohol jest szkodliwy dla zdrowia. Niektórzy usprawiedliwiają spożywanie alkoholu, twierdząc, że kilka drinków czy lampka wina do obiadu mogą być nawet korzystne dla zdrowia, pomijając ewentualne przyszłe możliwe problemy z uzależnieniem od alkoholu. W dzisiejszych czasach imprezy bez alkoholu stanowią rzadkość, a osoby, które nie piją, bywają postrzegane jako nietypowe. Czy niewielkie ilości alkoholu można uznać za prozdrowotne? Niepokojące statystyki. Spożycie alkoholu w Polsce plasuje nas na poziomie średniej europejskiej. Napoje spirytusowe kilkukrotnie w ciągu roku spożywa sześćdziesiąt dwa procent dorosłych Polaków, w tym sześćdziesiąt sześć procent mężczyzn i pięćdziesiąt osiem procent kobiet. Co ciekawe, uznano, że co czwarta osoba ma w swoim otoczeniu kogoś z problemem alkoholowym. Przyjęło się, że kieliszek wina do obiadu to przecież samo zdrowie. No nie do końca, bo terapeutyczna ilość alkoholu nie istnieje i jego każde spożycie jest powiązane z względnym ryzykiem chorób nowotworowych, które rośnie liniowo wraz ze zwiększającym się spożyciem alkoholu. Spożywanie alkoholu zwiększa ryzyko raka jamy ustnej, gardła, przełyku, krtani, wątroby, piersi i jelita grubego. Ponadto każda ilość wypitego alkoholu wiąże się z podwyższonym ciśnieniem tętniczym i wskaźnikiem masy ciała. Jak wskazuje Europejskie Towarzystwo Kardiologiczne, trzy drinki alkoholowe dziennie wiążą się z większym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych oraz nadciśnieniem tętniczym. Alkohol. Wpływ na kompozycję ciała. Jak wiemy, alkohol, etanol dostarcza siedem kilokalorii na jeden gram. Czy to dużo? To zależy, ile i jakiego alkoholu spożyjemy. Ale w tej kwestii warto zaznaczyć, że alkohol wzmaga apetyt, czego można w prosty sposób doświadczyć na upojnej imprezie. A to już może przyczyniać się do nadkonsumpcji energii i w konsekwencji gromadzenia dodatkowych kilogramów. Alkohol denaturuje białka, ale nie ma możliwości, aby taki proces zaszedł w naszym organizmie. Niestety wiemy jednak, że spożycie etanolu w dawce jeden gram na kilogram masy ciała, około pięć kieliszków wódki, obniża syntezę białek mięśniowych o piętnaście do dwudziestu procent, co w praktyce oznacza niekorzystne działanie dla naszych mięśni. Problem wydaje się błahy, ale w dłuższej perspektywie czasu może okazać się bardzo istotny. Warto przypomnieć, że w Polsce około dziesięć procent osób zmaga się z sarkopenią, czyli chorobą obejmującą utratę masy mięśniowej powiązaną z wiekiem. Aktualne dane pokazują, że w grupie szczególnego ryzyka osób powyżej sześćdziesięciu lat jest ponad dziewięćset milionów osób. Dawka czyni truciznę. Każda dawka alkoholu będzie działać niekorzystnie pod kątem zdrowotnym, ale zawartość rozsądną lub dopuszczalną można uznać sto gram etanolu na tydzień lub dziesięć gram na dzień dla kobiet i dwadzieścia gram na dzień dla mężczyzn. W praktyce są to dość małe ilości, bo nie oszukujmy się, kto podczas imprezy kończy pić na jednym kieliszku wódki. Za kaca odpowiadają głównie kongenery zawarte w alkoholu, czyli związki nadające im ciemniejszy kolor. Pod tym względem najlepiej wypada wódka, nieco gorzej gin czy białe wino, a najgorzej whisky.
Ten temat może być jednak nieco bardziej złożony i znaczenie mogą mieć tutaj inne czynniki, takie jak płeć czy kwestie genetyczne. Odmienność biochemiczna organizmu, która wynika z płci, powoduje, że spożycie tej samej ilości alkoholu skutkuje większą koncentracją w organizmie kobiecym, a tym samym objawy zatrucia są wyraźniejsze. Warto dodać, że gdy stężenie alkoholu we krwi jest równe, efekt większego kaca jest praktycznie niezauważalny. Wydaje się, że kobiety mogą być bardziej predysponowane do rozwoju uzależnienia ze względu na zazwyczaj niższą aktywność dehydrogenazy alkoholowej, hormony produkowane w trakcie cyklu miesiączkowego, przyjmowanie preparatów estrogenowych, leków antykoncepcyjnych, które powodują zwiększenie toksyczności alkoholu, mniejszą zawartość wody w organizmie, czynniki psychologiczne, kobiety znacznie częściej od mężczyzn spożywają alkohol z powodów emocjonalnych, czynniki socjokulturowe. Alkohol może działać usypiająco, ale jest to tylko mylne złudzenie, bo niestety działa negatywnie na jakość snu, wpływając na obniżenie głębokości fazy R E M. Niemal zawsze po upojnej nocy budzimy się niewyspani i chodzimy zmęczeni przez większość dnia. Podsumowując, czy należy całkowicie eliminować alkohol z diety? Jasne, że nie. Natomiast zwyczajnie warto zachować zdrowy rozsądek. Okazyjne dwa drinki na imprezie czy lampka wina na randce z dziewczyną czy chłopakiem nie powinny narobić specjalnych szkód, jeśli dbamy o zdrowie w innych aspektach. Należy jednak mieć na uwadze, że terapeutyczna dawka alkoholu nie istnieje, więc stanowczo warto ograniczać jego spożycie do możliwie niskich wartości.